Cześć, tu Gotuj z Mario pięćset. Dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak zrobić placki cukiniowe z przepisu Ani Starmak.
Placki cukiniowe.
Zainspirowałem się z jej książki. Potrzebne składniki do przygotowania są: cukinia, starta w misce o grubych oczkach, sok i skórka z cytryny, jedno jajko, sól i pieprz do, do, do smaku, mąka, starty ser, grecki jogurt i koperek albo pietruszka, a my mamy koperek według uznania. Właśnie kończę już trzecie cukinię i teraz doprawiamy solą, pieprzem i odsączamy sok z, z cukinii. I tak właśnie ma wyglądać puszczanie soku przez cukinię i teraz trzeba to odlać. I po odlaniu soku z cukinii dodajemy mąkę, jajko, sok z cytryny i skórkę z cytryny, starty ser i koperek. No i tak właśnie ma być konsystencja. Pamiętajcie o odsączaniu placków, no bo jak będą zbyt y, za rzadkie, to wam nie wyjdą. Propozycja serwowania. Ja, ja właśnie zaserwowałem jog- sosem czosnkowym na bazie greckiego jogurtu, którego możecie znaleźć na moim kanale. Jeśli nie widzieliście, jak zrobić właśnie ten sos czosnkowy, to zachęcam, zostawcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło i życzę wam smacznego, pysznych placuszków. Mm. Bardzo pyszne, delikatne, soczyste. Jak wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, trzymajcie się.